Szanowni Państwo, witam serdecznie na uroczystym otwarciu kolejnej, bardzo długo oczekiwanej inwestycji w naszej gminie, oficjalnie nazwanej Przebudowa drogi gminnej ulica Sikorskiego oraz część drogi gminnej ulicy Paderewskiego w Słońsku, dofinansowanej ze środków Funduszu Dróg Samorządowych. Łączna kwota tej inwestycji to trzy miliony pięćset czterdzieści dziewięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt osiem złotych, w tym wartość wydatków kwalifikowanych zadania, od której liczone jest dofinansowanie, to kwota dwa miliony osiemset osiemdziesiąt pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt siedem złotych, kwota dofinansowania milion dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt cztery złote. Dzień to wyjątkowy, ponieważ ulica Sikorskiego to można by rzec serce naszej gminy. Ulica zabytkowa zabudowa. Zlokalizowanych jest tu wiele obiektów handlowo-usługowych, szereg instytucji, w tym nasz urząd. Ulica ta prowadzi do kościoła parafialnego, ruin zamku Joanitów czy odnowionego Domu Kultury. Stąd duże natężenie ruchy, ruchu, problemy z parkowaniem pojazdów, oprócz tego problemy po każdych opadach deszczu z przestarzałą kanalizacją deszczową. Dlatego też bardzo nam zależało, aby przede wszystkim poprawić tu stan bezpieczeństwa, a i przy okazji poprawić ogólny wygląd. W tym celu dwa lata temu podjęliśmy starania przejęcia drogi od powiatu sulęcińskiego, a potem szukaliśmy wsparcia finansowego. Udało się to dzięki środkom z Funduszu Dróg Samorządowych dysponowanymi przez wojewodę lubuskiego. Inwestycja trwała od ubiegłego roku, <clears throat> jak to z remontami bywa. Po drodze czekało nas kilka niespodzianek. Dziękuję w tym miejscu mieszkańcom za pełne zrozumienie utrudnień związanych z prowadzonym remontem. Nie sposób zapomnieć również o Radzie Gminy Słońsk, która poprzez swoje decyzje umożliwiła realizację tej inwestycji. Drodzy goście, dziękuję za przyjęcie zaproszenia i uświetnienia swoją obecnością tak ważnej dla nas chwili. Witam gorąco tych wszystkich, dzięki którym powstał obiekt w takim kształcie, a szczególnie tych, dzięki którym otrzymaliśmy wsparcie finansowe na realizację tego pomysłu. Witam przybyłych na dzisiejszą uroczystość przedstawicieli władz wojewódzkich, powiatowych, gminnych oraz wielu innych znamienitych gości. Witam w imieniu wojewody lubuskiego pana Władysława Dajczaka, witam dyrektora biura wojewody pana Karola Zieleńskiego, Serdecznie witam Jego Ekscelencję księdza biskupa diecezji zielonogórsko-gorzowskiej Tadeusza Lipińskiego oraz naszego proboszcza, księdza kanonika Józefa Drozd. Witam starostę sulęcińskiego pana Tomasza Jaskułę, nie wiem czy jest, radnego powiatu sulęcińskiego pana Artura Wysokińskiego i członka zarządu pana Wojciecha Lewickiego. Gorąco witam przewodniczącą Rady Gminy Słońsk panią Lilę Burkiewicz wraz z radnymi Rady Gminy Słońsk. Witam sołtysów naszej gminy oraz naszych mieszkańców. Szanowni Państwo, korzystając z okazji tak zacnego audytorium, pragnę szczególnie gorąco podziękować zespołowi wojewody lubuskiego za przychylność okazaną naszemu projektowi i tym samym umożliwienie zrealizowania tej jakże ważnej dla nas inwestycji. Efekt końcowy mam przyjemność dzisiaj Państwu zaprezentować. Mam nadzieję, że wyremontowana ulica przez wiele lat zachowa swoją dzisiejszą funkcjonalność i będzie dobrze służyła mieszkańcom. Taki efekt końcowy nie byłby możliwy bez pełnego zaangażowania kilku osób, którym chciałbym serde-, którym chciałbym serdecznie podziękować i z tego miejsca gorąco im pogratulować. Serdecznie dziękuję panu Łukaszowi Szawareńskiemu, firma Via Projekt Szczecin, autor dokumentacji projektowo-kosztorysowej. Pan Tomasz Granows z firmy Komplet Invest, Zakład Usług Technicznych Szczecin, który nadzorował przebieg prac budowlanych. Pan Dionizy Woiński i Wojciech Woiński, reprezentujący konsorcjum Zakład Wyrobów i Prefabrykatów Betonowych Dionizy Woiński i Zakład Wyrobów i Prefabrykatów Betonowych Wojciech Woiński, którzy byli wykonawcą tej inwestycji. Nie mogę również zapomnieć i podzie- o podziękowaniach dla pracownika Urzędu Gminy w Słońsku, który przemierzył wraz ze mną dziesiątki kilometrów tą ulicą w trosce, aby wszystko było dobrze wykonane. Mowa oczywiście o panu Tadeuszu Tomasiku. Szanowni Państwo, mimo stanu pandemii i różnych zawirowań udało nam się w terminie zakończyć inwestycję, którą możemy dzisiaj podziwiać i niech nam wszystkim dobrze służy jak najdłużej. A za chwilę zapraszam wszystkich do krótkiego spaceru naszą nową, piękną ulicą. Dziękuję. Ja bardzo poproszę pana przedstawiciela wojewody lubuskiego o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, serdecznie pozdrawiam od wojewody lubuskiego, pana Władysława Dajczaka, który w końcu mógł udać się na krótki urlop podczas tej batalii z koronawirusem, która pierwsza część przed nami, druga przed nami, ale tutaj na ręce społeczności gminnej, na ręce pana, pana wójta, pan wojewoda wystosował krótki list, który pozwolę sobie przeczytać. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczyste otwarcie przebudowanej drogi gminnej. Wszelkie inwestycje infrastrukturalne stanowią bardzo ważne przedsięwzięcie drogowe i komunikacyjne. Mają na celu podniesienie bezpieczeństwa mieszkańców oraz polepszenie warunków przemieszczania się zarówno dla kierowców, rowerzystów, jak i pieszych. Serdecznie gratuluję Państwu ukończenia tego ważnego projektu. To kolejna droga, która mogła powstać dzięki Funduszowi Dróg Samorządowych. Wsparcie rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego w inwestycje infrastrukturalne daje bardzo dobre rezultaty. Polepszenie jakości życia Lubuszan oraz zwiększone możliwości rozwoju gospodarczego pokazują, jak ważne są te pieniądze dla samorządów. Modernizacja dróg gminnych powoduje podniesienie standardów technicznych, jak również powstanie bezpiecznej, spójnej, zrównoważonej i przyjaznej użytkownikom gminnej sieci dróg. Proszę przyjąć moje gratulacje i życzenia kolejnych ważnych i oczekiwanych przedsięwzięć w gminie Słońsk. Dziękuję bardzo.
Proszę księdza biskupa o poświęcenie i razem przetniemy wstęgę, czyli otworzymy tą drogę.
Panie Wójcie, szanowni goście, szanowni Państwo zgromadzeni tutaj w Słońsku. Muszę przyznać, że rzeczywiście czas jest urlopowy. Piękny, słoneczny dzień tutaj w Słońsku, ale nie sposób tutaj nie pogratulować, bo jest to, z tego co ja troszeczkę znam, drogi w różnych miejscowościach naszej diecezji, to jest to teraz chyba jedna z najpiękniejszych, żeby nie powiedzieć najpiękniejsza droga do urzędu i droga, tak patrzę dalej, droga do kościoła. Więc y, dlatego też tutaj jestem, żeby pogratulować i podziękować. A z jednej strony przeprosić, y, tutaj mogę się przyznać, że kiedy rok temu nie mogłem dojechać do kościoła, to wówczas tak pomyślałem, czy wójt toczy jakąś wojnę z parafią, ale okazuje się, że nie, że to były właśnie te realizowane prace i za to wyrażam wielką wdzięczność. Znany kultowy aktor pan Jan Himilsbach miał kiedyś powiedzieć, że budują tyle dróg, ale nie ma dokąd pójść. A tu myślę, że jest droga i jest dokąd pójść.
Bo Słońsk przez to również bardzo zyskuje. Nie tylko urząd gminy, ale tak jak tu zostało wspomniane, różne instytucje, które są umieszczone przy tej drodze, ale przede wszystkim staję tutaj w imieniu także diecezji zielonogórsko-gorzowskiej. Chcę podziękować za to, że ta droga tak pięknie również prowadzi do tej świątyni i jest i dla gości, i dla mieszkańców, myślę, wizytówką tutaj stanie się dla, na następny, nadchodzący czas. Dlatego też niech Bóg błogosławi wszystkim, którzy przyczynili się do powstania właśnie tej pięknej drogi i wszystkim, którzy będą tą drogą również z niej korzystać w najbliższym czasie. Chrystus, Syn Boży, przyszedł na świat, aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Wszystko zatem, co prowadzi do zjednoczenia ludzi, odpowiada Bożym planom. A ta droga właśnie ku temu zmierza, prowadzi. Kiedy ludzi oddzielają góry lub odległości, kiedy istnieją między nimi trudności w komunikowaniu się, wówczas budują oni nowe drogi, bezpieczne, znajdują nowe środki, by pokonywać przestrzeń i zbliżać się do siebie. Dzisiaj, stając w tym miejscu, wzywajmy więc Boga, by pobłogosławił tym, którzy wykonali tę drogę i którzy będą z niej korzystać, aby wszystkich otaczał swoją opieką. Módlmy się. Boże, Ty w żadnej części świata nie jesteś daleko od tych, którzy Tobie służą i ojcowską opieką otaczasz tych, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Błogosław wszystkich tych, którzy będą przechodzili lub przejeżdżali tą drogą. Otocz ich swoją łaską. Swoją łaską uprzedzaj ich kroki i bądź z nimi w drodze. Broń ich od wszelkich przeciwności, aby osiągnęli to, czego pragną i szczęśliwie dotarli do wyznaczonego celu podróży. Przez Chrystusa, Pana naszego.
To co, co?
To na trzy, cztery?
Teraz raz, trzy, cztery.
Ja.
Na chwilę.